Instytut Historii powstał w 1970 roku, chociaż początków nauczania historii doszukujemy się już w średniowiecznym Uniwersytecie Krakowskim, bowiem w XV wieku profesor Jan z Dąbrówki komentował kronikę mistrza Wincentego Kadłubka. Obecnie Instytut Historii należy do jednych z największych instytutów w obrębie Uniwersytetu Jagiellońskiego. Studiuje w nim około 1300 studentów, zarówno na studiach dziennych, czyli stacjonarnych, jak i studiach niestacjonarnych, czyli zaocznych.
Tutaj czujemy atmosferę tego miejsca, spotykamy tablice czy te sale, w których wykładali słynni profesorowie.
Nasz Uniwersytet Jagielloński jest najlepszy w Polsce według statystyk, ale my naprawdę czujemy, że jest to nasz uniwersytet. Pracownicy naukowi, cała kadra naukowa uniwersytetu pozwala nam odczuć, że my współtworzymy tutaj życie naukowe. To, że Uniwersytet Jagielloński to jedno, to jest dla nas nobilitujące, a druga sprawa to w ogóle sam Kraków, samo miejsce. I dla życia studenckiego, i dla życia naukowego to ma spore znaczenie.
Jeżeli się przychodzi do takiego miejsca, to widać, że czuć tutaj zapach historii, widać, że jest to związane z historią.
Budynek był bardzo zaniedbany. Tak naprawdę przez długie, długie lata, poza jakimiś doraźnymi pracami, nic tutaj się nie działo i materia po prostu ulegała zniszczeniu, zużyciu. Jeśli popatrzymy dzisiaj na nasz budynek, jeśli go zwiedzamy dzisiaj, mamy zupełnie inny obraz niż to było 10 lat temu.
Zaczęliśmy od remontu dachu po to, aby móc działać wewnątrz. Tutaj finanse skozku były bardzo ważne. Dzięki finansom ze skozku udało się nie tylko wyremontować, ale po prostu nadać zupełnie nowy wystrój dużej auli, jaką mamy w naszym budynku.
Znajdujemy się w auli Collegium Witkowskiego, która nosi imię księdza Józefa Tischnera. Nadanie imienia Józefa Tischnera wiąże się z wielką tradycją 15 lat wykładów, które prowadził tutaj ksiądz profesor Józef Tischner. Wykłady te oczywiście gromadziły nie tylko polonistów, ale studentów ze wszystkich kierunków, a także z różnych uczelni. W związku z tym należy sobie wyobrazić tą salę pełną ludzi, gdzieś siedzących na schodach, wiszących na barierkach, siedzących u próg katedry i wśród tego tłumu spragnionych słuchaczy księdza profesora zawsze uśmiechniętego, świetnego wykładowcy, który miał niezwykły dar mówienia o filozofii w sposób prosty. Przysłużył się <laughs> właśnie w tej sali do takiej popularyzacji filozofii, nawet najbardziej trudnych i zawiłych koncepcji filozoficznych.
Skozk wsparł nas swoimi finansami w remoncie drugiego i pierwszego piętra. Wszystkie prace podlegały nadzorowi konserwatorskiemu, dlatego też zadbano również o kolory nawet. Starano się odkrywać niższe warstwy farby i w efekcie, aby zachowano koloryt taki, jaki to był w epoce, w której budynek powstawał. Przeprowadzono remont klatki schodowej, trudny ze względu na to, że schody są kamienne, balustrada kamienna. Uwieńczeniem prac dotychczas prowadzonych to jest witraż, który widać nad drzwiami, głównymi drzwiami wejściowymi.